Kochamy sport. Kochamy sport dzieci i młodzieży i kochamy sport zawodowy. I dlaczego województwo lubelskie chce być, może nie drugą Słowenią, ale chce, żeby sport dzieci i młodzieży był na najwyższym poziomie, bo jest to najlepsza forma wychowania dzieci, najlepsza forma przygotowania do dorosłego życia tych naszych przyszłych dorosłych obywateli. Bo wiemy, że przez organizację imprez dla dzieciaków, dla młodzieży, rywalizacja tych najmłodszych daje pożądane efekty w postaci tego, że coraz więcej dzieciaków garnie się do różnego uprawiania różnych dyscyplin sportowych. Jest nas coraz więcej, ta piramida, ta podstawa rozrasta się.
Staramy się wspierać duże imprezy, także z chęcią gościmy tutaj Państwa w sześciu, tak jak powiedziałem, dyscyplinach. Obiekty, które goszczą Mistrzostwa Polski Seniorów, goszczą, gościły Mistrzostwa Polski Seniorów. Mówię tutaj o stadionie lekkoatletycznym, o pływalni olimpijskiej, są oczywiście do Waszej dyspozycji.
Ślubujemy wziąć udział w olimpiadzie w duchu walki dla zaszczytu swojego województwa i chwały sportu. Przestrzegać zasad koleżeńskich i odpowiedzialności za powierzony sprzęt i miejsce pobytu w czasie olimpiady. Wykonywać polecenia trenerów, sędziów i organizatorów. Ślubujemy.
Ślubujemy sprawiedliwie i zgodnie z regulaminem olimpiady oceniać wysiłek młodych sportowców, przyczyniać się swoją pracą do stworzenia na arenach sportowych koleżeńskiej atmosfery i sportowej walki, dołożyć wszelkich starań, aby zawody zostały przeprowadzone zgodnie z duchem idei olimpijskiej.
Uroczyście ślubuję, że powierzone nam zadania będziemy wykonywać rzetelnie. Zapewniam, że we wszystkich działaniach będzie kierować nami troska o zawodników i dobro polskiego sportu. Ślubuję.